Dzień dobry Państwu. Dzisiaj sobie zajrzymy do układu C M I U L czternaście zero pięć. Układ pochodzi z Amatora. No wiadomo, jak, jak wiadomo, one padały jak muchy na wiosnę, więc y, układ pochodzi z Amatora mojego kolegi, y, który prowadzi su-, swoją drogą też fajny kanał. Y, ma dwa ogary, tak?
Tak.
No, także zapraszam do niego, tam wam się wyświetli teraz karta, czy tam odnośnik, już nie pamiętam jak to się nazywa, chyba karta. No i sobie go otworzymy dzisiaj. Niestety nie mam tarcz do multiszlifierki, więc będzie trochę machania. I już po chwili możemy się cieszyć pięknym widokiem naszej struktury krzemowej, tak?
Tak, krzem.
No. E,
Było słychać mój głos?
trochę. E, ale nieważne. Mogę tutaj ci zrobić e, ósmą gęstość.
Okej, to
E, także ogólnie to tak to wygląda. Nic specjalnego. Tutaj, jeśli ktoś by pytał o druciki, to wydarzył się pewien wypadek, w wyniku którego druciki straciły łączność z pinami. I od razu mówię, po prostu założyłem soczewkę jakąś na aparat, więc dlatego jest taki nieostry obraz czasem. Ale no, właściwie nic specjalnego moim zdaniem. Ot malutka płyteczka, żeby, żeby było jasne, to mm, chcę tu pokazać, żeby było widać wielkość tego. E, chwila. E, tak więc tutaj po lewej macie główkę od zapałki, a tutaj tą strukturkę. I co ciekawe, te druciki były lutowane ręcznie. No, szanuję. No, także to by było na tyle dzisiaj. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!